Aby utworzyć listę ulubionych kanałów, naciśnij na pilocie zielony domek. Strzałką w lewo przejdź do menu i wybierz pozycję Kanały T V. Teraz za pomocą niebieskiego przycisku przejdź do opcji widocznych w prawym górnym rogu. Strzałką w prawo wejdź w dostępne kategorie i wybierz pozycję Edycja oraz Nowa lista. Używając przycisków kierunkowych wprowadź nazwę listy, którą chcesz utworzyć i zatwierdź ją, wybierając Akceptuj. Następnie dodaj wybrane kanały do Twojej listy, zatwierdzając każdy z nich przyciskiem OK. Przy każdym dodanym kanale powinien pojawić się checkbox. Wybierając Potwierdź, utworzy się lista z Twoimi ulubionymi kanałami. Jeśli chcesz dodać kanał do Twojej listy, przełącz na wybrany program, następnie użyj strzałki w prawo i z dostępnych pozycji wybierz Dodaj do ulubionych. Aby dodać kilka kanałów jednocześnie, ponownie użyj na pilocie zielonego domku i wybierz pozycję Kanały T V. Następnie przejdź do opcji i przyciskiem OK wejdź w pierwszą pozycję i wyszukaj listę, którą chcesz zmodyfikować. Ponownie użyj niebieskiego przycisku. Strzałką w prawo wejdź do opcji i wybierz kolejno Edycja i Modyfikuj listę. Teraz dodaj wybrane kanały, zaznaczając każdy z nich checkboxem przyciskiem OK. Na koniec potwierdź modyfikację listy. Analogicznie, aby usunąć kanały z listy, postępuj w ten sam sposób, odznaczając checkboxem wybrane programy. Kolejność kanałów na liście ulubionej zmodyfikujesz przy użyciu opcji, wybierając z listy pozycję Akcje i Kolejność. Wybierz kanał, którego kolejność chcesz zmienić i naciśnij OK. Następnie przesuń kanał na wybraną przez siebie pozycję i potwierdź zakończenie edycji. Jeżeli film okazał się pomocny i nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, zostaw lajka i subskrypcję na kanale.